Deso. <clears throat> Uszczelka typu D. Spodziewałem się czegoś lepszego po tej firmie. Podczas montażu uszczelki klej, siateczka z klejem została na pasku, natomiast na gąbce w ogóle nie ma kleju. Nie ma jak przykleić. Druga rzecz, uszczelka jest cała pogięta, co powoduje, że w tych miejscach ona będzie nieszczelna. Ona się już do tego stanu pierwotnego nie wróci z tych pogiętych miejsc. Bo tak była zwinięta w pudełku. O, tak jest, pogięcia są wszędzie. Nie powinno to mieć miejsca. Ta uszczelka się nie nadaje do niczego, bo tak pokazywałem, nie ma kleju. Klej odszedł, ale z żółtą folią zabezpieczającą.